Cześć, widzowie, dzisiaj sobie pojeżdżę na BMX-ie. Ja jestem Ula i dzisiaj sobie pojeżdżę po prostu na BMX-ie, zrobię sobie 10 km i to będzie dosyć ciężkie, bo na swoim MTB robię 10 km, tak dla sportu. A to będzie BMX, więc no mam taką specjalną aplikację, gdzie tutaj ustawiam dystans, ustaw swój 10 km i mam dystans 10 km. No i jak kliknę start, to będzie dalej. A ja wam powiem, co na przykład mam w plecaku moim. Mam picie, co się bardzo przyda. Drugie picie, nie będę pokazywać. Tutaj takie. Zapięcie, co może jak pójdę do sklepu czy coś. Rureczki. No i oktenicept. Może się przydać. Więc to jest na tyle. Wejdźcie tutaj na mojego Instagrama, tutaj na TikToka i tu zasubujcie. Dziękuję. Wstępik. Już nie przedłużam, widzimy się na trasie. Widzowie, jest już 20. Nie wiem, czy widać. Jeżeli nie, no to wam przeczytam. 14 minut, 2 km. No i to tyle. Więc lecę dalej. Dupa po trochu boli już. No ja sobie robię odpoczynek, sobie wezmę coś, wypiję, bo trochę pić chce się. Słucham sobie podcastów i mam nadzieję, że git będzie. Do zobaczenia później, bo nawet potrzebuję odpocząć. Pociąg jedzie. Towarówka chyba. Tak, towarówka. Widzowie, jestem już gdzie indziej. <clears throat> Pewnie skojarzycie to, co wam zaraz pokażę. Mianowicie to ta hopka. Oczywiście, w sensie ten drop jest tutaj nadal. Nie przyszłam po to, żeby z niego skakać, tylko przyszłam po to, bo chcę ogółem w tym oto tutaj lesie zrobić spota. No i mianowicie teraz pewnie pytacie o O, wynik 34 minuty, nie widać, 34 minuty i 16 sekund. Zrobione 52%. 5 kilometrów i 200 metrów, 202 dokładnie. Tym akcentem <clears throat> chcę wam powiedzieć, że mam to, co chciałam. 10 km, nie wiem, czy widać. 10 km, zrobię screena i wam pokażę na ekranie. Macie go z tej strony tu. No i jest 10 km. Cieszę się. 246 kalorii. 10 km i 164 metry. Kurde, wiatr we mnie wieje. Więc chcę wam powiedzieć, że mogę więcej. Chcę powiedzieć, że to było w miarę łatwe, że mogę więcej tak spróbować, w sensie, że dłużej. <clears throat> I kurde, ale słońce razi. I chcę wam powiedzieć, że udało się właśnie te 10 km zrobić, więc dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Elo.